Hejka, z tej strony HejAnku, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak zaczęła się moja przygoda z rysowaniem. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to ja nazywam się Ania, tworzę dla Was rysunki na YouTubie, TikToku, Instagramie, więc jeżeli już tam mnie obserwujecie, to Was serdecznie zapraszam. Mój telefon i zaraz włączam w nim nagrywanie ekranu i pogadamy sobie o mojej przygodzie rysunkowej na podstawie tego, jak publikowałam na Instagramie. Stwierdziłam, że to jest spoko pomysł na film. Nie przygotowałam się do niego, więc mam <laughs> nadzieję, że coś spoko z tego wyjdzie bez jakiejś większej ilości cięć. Także uwaga, włączam nagrywanie ekranu. Zaczynając od pierwszego naszego zdjęcia, to jest w ogóle coś, z czego byłam bardzo dumna. Jest to rysunek, który stworzyłam oczywiście w domu, nie rysowałam go siedząc pod fasolą w Chicago, bo to wtedy było niemożliwe, ale narysowałam to, wyciągnęłam moją kuzynkę pod fasolę i powiedziałam, że musimy zrobić zdjęcie. W ogóle nie wiem, czy to widać, wy tego nie widzicie, ale ja to pamiętam. W ogóle to jest post z dwa tysiące osiemnastego roku. Ja miałam dokładnie taki sam lakier na paznokciach. Ale nie ten sam oczywiście, kupiłam sobie nowy, ale dokładnie taki sam lakier, także nice, Aniu. Także widzicie, pierwszy post mamy z osiemnastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Kuki ma parcie na szkło <laughs> strasznie i jęczy. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakąś Arielkę e, na plaży w Ustce, przy jakiejś syrence. E, to raczej była jakaś inspiracja z Pinteresta, którą ja po prostu przerysowałam. Nie sądzę, że stworzyłam to sama. Może ten outfit trochę stworzyłam. To było rysowane promarkerami. No i jak widzicie, tutaj jest trochę promarkerów i to już są jakieś, to nawet nie są oryginalne promarkery, tylko takie, które kupiłam sobie właśnie jak byłam w Stanach, jakiś Ed Sheeran. E, tutaj jakieś akwarele, to też są jakieś akwarele, które w ogóle też randomowo kupiłam. To jest praca, która mi się bardzo podobała i która do tej pory mi się podoba. To jest zrobione tło akwarelami, a Kościół Mariacki jest narysowany e, promarkerami, ale jak widzicie, tutaj sporo było takiej naturalnej techniki. Ten rysunek mi w ogóle, ja pamiętam, że nie wyszedł i zrobiłam go na tle tego ołówka, żeby to wyglądało lepiej instagramowo. Ten rysunek też mi nie wyszedł, to jest w ogóle aktorka, jak oglądałam sobie Pretty Little Liars, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale jak widzicie, to też wyszło krzywo. Ja zrobiłam też artystyczne zdjęcie, także to było dużo krzywych rzeczy. To była, to była ilustracja, to znaczy rysunek kredkami, z którego byłam bardzo zadowolona. W ogóle moimi pierwszymi kredkami od yy, Koh-i-Noor, dla której wydałam kupę kasy. Tutaj, jak widzicie, też mi to nie wyszło, dlatego zrobiłam krzywe zdjęcie. To jest chyba Alex Mando Style. Tak. Którą bardzo lubiłam oglądać. Mamy ołówki, cienkopisy.
Mamy jakieś rysunki z um, książki, które rysowałam, takiej do nauki rysunku. Mamy jakiś bullet journal. Mamy moją koleżankę Natalię, którą narysowałam w ogóle w pociągu Pendolino, jadąc nad morze. No i dużo ołówka. Wydaje mi się, że nawet dobra byłam w tym ołówku. Tutaj jakieś kredki, ale anatomia totalnie leżała. Ja nie pamiętam, jak ja to rysowałam, jakim, jaką techniką. Meblościanka u mojej babci, która dalej tam stoi. Tutaj jakiś konkurs chyba też robiłam. Boże, jak ja miałam dobrą pamięć, a ja nie pamiętam, co robiłam dwie godziny temu. Niesamowite to jest. O, to jest, czekajcie, nie to. To jest piękne zdjęcie, które zrobiłam i piękna akwarelka, ale te akwarelki to też, wiecie, były takie plus minus, jak mi się wydawało. Tutaj chyba coś z jakiegoś... O, w ogóle ładne to jest, jakie ładne cienie. Nie wiem, co ja, jak ja to robiłam, ale <laughs> nawet mi to wyszło, widzicie? To jest właśnie mój, moje podejście i mój poziom rysunku. E, tutaj rysunek, z którego byłam bardzo zadowolona, ale potem pomyślałam, że jednak jest beznadziejny, bo znowu anatomia i te zęby. Tutaj Paulina z Matko i Córko i wydaje mi się, że to mi się też dosyć dobrze wyszło, ale jak widzicie, wszędzie gdzieś tam leżała ta anatomia, trochę nie bardzo. Tutaj są zdjęcia z tych zajęć, o których Wam opowiadałam w poprzednim filmiku w Q and A, na które chodziłam, które wygrałam od Faber-Castell, e, takie zajęcia w Muzeum Narodowym w Krakowie. Tutaj też. Tutaj moja przyjaciółka Ewa. Ja pierdzielę to czoło. Ewa nie ma takiego czoła. Nie ma, jak coś. Tu miałam jakiś mój epizod z zakładkami, w ogóle mega śmieszne, bo to jest dwa tysiące dziewiętnasty rok, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwudziesty trzeci, ja znowu zaczęłam mój epizod y, ze, z zakładkami. Um, to też rysowałam na tym kursie, na którym byłam. Co tu mamy dalej? O, to jest bardzo ładny rysunek, który wydaje mi się, że nawet tak anatomicznie leży. To wszystko jest dalej wykonywane e, polikolorami od Koh-i-Noora, czyli takimi pierwszymi moimi tymi kredkami, które kupiłam. Tutaj jakieś próby właśnie czara, takiego, wiecie, rysowania postaci, ale w inny sposób. Tutaj kolejne nieudolne <laughs> próby i kolejne nieudolne próby. E, w ogóle tutaj, wiecie, jak fun fact, jak ja robiłam te zdjęcia, to to była taka przykrywka do studni, którą zrobił mój tata, żeby nikt tam nie wpadł. W ogóle kompletnie niebezpieczna, ale już nie byliśmy dziećmi, okej? Nikt na to nie wchodził. Tutaj mamy do, do, dalej dwa tysiące dziewiętnasty rok. Tutaj jakieś moje bullet journale i moja chwilowa e, fascynacja kamieniami. O, Sami Lesiak, którą rysowałam i bardzo mi się podobała. Bardzo mi się podobał ten rysunek, ale tutaj w ogóle pamiętam, że rysowałam, miałam taki wielki szkicownik, dalej go mam gdzieś w domu, ale on miał bardzo złą fakturę, jeżeli chodzi o rysowanie. Y, tutaj z czasów, kiedy byłam <laughs> bardziej wierząca niż teraz.
Mm. To chyba robiłam komuś na zamówienie, tak mi się wydaje. W ogóle jakieś zamówienia wtedy brałam. O co chodzi? E, to narysowałam dla mojego kolegi z pracy, to dla mojej koleżanki z pracy. O, wiecie, tutaj mój, e, mówiłam w ostatnim filmiku o tym, znaczy nie wiem, czy wy to skojarzycie, ale go nagrywałam jakieś dziesięć minut temu, mój iPad mini cztery, czyli mój dzieciaczek wcześniejszy. O, Martynka jest tu w ogóle do siebie niepodobna. Tutaj dalej ilustracja dla mojej koleżanki i to dalej właśnie jakieś próby po prostu tworzenia tych ilustracji. O, to nawet, oj. To mi nawet bardzo ładnie wyszło, ale wydaje mi się, że to też jest jakaś mocna inspiracja Pinterestem. Ja tego sama nie wymyśliłam, słuchajcie. To była za mocna. Tutaj jakieś gołębie. Poczekajcie, teraz zróbmy taki sko- O! To mi się wydawało, że jest piękna, teraz jak na to patrzę, to nie mogę na to patrzeć. W ogóle, co się stało tej Elzie? Co jej się stało? E, nie, ta Vaiana. O Jezu, straszne to jest. Strasznie to było narysowane. E, tutaj dalej jakieś próby, ale to wciąż było mocno inspirowane. O! Mamy chyba, słuchajcie, mój pierwszy post z iPadem. To jest właśnie ten iPad Pro dziesięć i pół cala z dwa tysiące dziewiętnastego, pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Ja wiem, że wtedy też jakoś tak kupiłam ten tablet, yy, wiecie, znaczy Apple Pencila później niż tablet, więc to są takie te, te czasy, te terminy. Yy, tutaj jak widać poddałam się, ale pojawiły się nowe takie ilustracje zbliżone do tego, co tworzę teraz, czyli nie portret jeden do jeden, tylko inspirowany zdjęciem. O, to jest bardzo ładne, to jest moja koleżanka ze studiów, Tycia, pozdrawiam. Tu mamy kolejne podejście do ilustracji. Ja pamiętam tą ilustrację, ona była straszna. Ja w ogóle nie wiedziałam co do czego i po co. Także widzicie, i tutaj widać ten moment, w którym się poddałam. To były te dwie prace. Tu mamy Sarę, która bardzo ładnie wyszła. Tutaj mamy Sarę, która bardzo brzydko mi wyszła. E, tutaj mamy Kompleksiarę, Kingę Sawczuk. Tutaj mamy Dustina z Stranger Things i Boże, co mu się stało? Nie wiem. Ja nie wiem, co ja mu zrobiłam. Tutaj widzicie, dalej są te próby, czyli to nie jest tak, że mi to się wzięło, wiecie, znikąd. Te próby powstawały. Tutaj piękne, artystyczne zdjęcia akwarelami, czy jakieś morze. To też mi nawet wyszło. To jest to, o czym mówiłam, że chciałam rysować zawsze w szkicowniku, ale mi to średnio wychodziło. Tu nawet wyszło. Ale po co? Tutaj mój portret, pierwszy jeden z, na zamówienie i to jest mój e, chrześniak, który uważam, że ten portret jest nawet bardzo ładny. Dalej, o, tutaj moja przerzutka szybka na rysunki realistyczne kredkami i tu kupiłam sobie kredki od firmy Faber-Castell i kupiłam je wszystkie, zapłaciłam za nie sześćset złotych i mam je do tej pory, bo nigdy ich nie zużyłam. Ale są fajne, dalej lubię nimi rysować. Tutaj jakieś właśnie takie bardziej realistyczne rysunki, które mi się podobają. Tutaj ołówek na, mm, dalej sobie króluje. O, tutaj właśnie ten hiperrealizm, który w pewnym momencie mi się spodobał i tak tworzyłam, czyli mamy Twixa. Jaki to mamy rok? Już dalej mamy dwa tysiące dziewiętnasty, czyli ten, ten mój Ym, kanał, ten mój profil zaczął się rozwijać tak maksymalnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To jest pies mojej koleżanki z pracy. A tutaj mamy Inktober i stworzyłam kilka, widzicie tutaj ilustracji do Inktobera. To jest w ogóle moja koleżanka też z pracy i uważam, że te, to wyszło mi nawet bardzo ładnie. Sabrinka kredkami, tutaj e, ilustracja na zamówienie, która uważam, że też jest bardzo, bardzo ładna i bardzo ładna, ładnie mi wyszła. Tutaj jakby coś ołówkami też byłam samoukiem. Ja może się inspirowałam tam kimś, ale ja uczyłam się ołówków sama, samiuśka. Tutaj rysunek, z którego byłam bardzo dumna i to jest moment, kiedy bardzo chcę wrócić do kredek, ale nie wiem, czy to mi się uda, bo to jest... Ojejku. To pamiętam, że rysowałam dla mojego kolegi z pracy, dla jego siostry do pamiętnika i też uważam, że to całkiem spoko wyszło. Co tu mamy dalej? Oczywiście wszystko sobie możecie przeglądać na moim Instagramie, on nie jest zablokowany. To jakaś moja twórczość świąteczna, chyba robiłam z tego bombki na choinkę. To jest też coś, co mi się bardzo podobało, jakieś akwarele w ogóle też kupione w Stanach. Nie wiem jakiej jakości, nie wiem co to było, ale podobały mi się, więc sobie kupiłam. To jeden z moich lepszych rysunków, w ogóle trzysta dwadzieścia sześć lajków, także jak na wtedy to jest to bardzo ładnie. Mamy dwa tysiące dwudziesty rok, także jesteśmy cztery lata w tyle, prawie równo. Tutaj portret, który bardzo mi się podobał, Martyny Wojciechowskiej. Tutaj dalej te próby, które widzicie. Tutaj Angelika z moich studiów, bardzo pozdrawiam Cię. Tutaj też coś ładnego kredkami nawet mi wyszło. Proporcje dalej leżą, no ale to jest normalne. Kolejne podejście do Alex Mando Style. Tu jest na tyle prosta, że mogłam zrobić zdjęcie od góry, a nie jakoś, wiecie, od boku. Także nie jest źle. Tutaj mamy kredkami Ole yy, Zdziech, której też byłam wtedy fanką, znaczy fanką, lubiłam oglądać. I uwaga, teraz praca, którą uważam, że jest moją najlepszą pracą ołówkami, którą zalałam kawą. Jest to y, Cole, to jest Cole Sprouse, nie wiem, czy dobrze to powiedziałam, może nie będę się, wiecie. To jest wow. Ja uważam, że to jest wow. Mój kolega ze studiów. No i tutaj zaczęły się jakieś w ogóle dziwne szachermacher z moim życiem, bo zaczęłam, przesta- właśnie wróciłam, wiecie, po roku wróciłam do iPada, stworzyłam sobie moje logo, to w ogóle miało przez ten kwiatek, tutaj ta ręka miała być przez długi czas moim tatuażem i nigdy tego nie zrobiłam. Mam tylko tą różę tutaj, może to jest ten, może to jest najwyższy czas. Tutaj jakieś próby rysowania na tym iPadzie, ale bardzo cienkie. Tutaj to jest po prostu, wiecie, line art, w sensie, wiecie, po liniach przejechane, więc tego bym nie nazwała jakoś dobrze. O, tu mamy Asię Okuniewską. Kurde, te oko, Boże święty. Mm, nie będę tego komentować. Tutaj w ogóle rysunek, który przez bardzo długi czas wisiał u nas z dziewczynami na mieszkaniu. To jest dalej dwa tysiące dwudziesty rok. Tutaj mamy całą serię Inktobera, z którego... Jezu, ja w dwa tysiące dwudziestym roku mieszkałam z dziewczynami. Trzy lata temu. Cztery.
E, całą serię Inktobera tutaj właśnie mamy e, z Cookiem, którą możecie sobie przeglądnąć. Oczywiście strajk kobiet. No i tutaj zaczynają się jakieś szmery, bajery z moim rysowaniem na iPadzie, ale to wciąż jest, wiecie, po liniach. To jest bardzo ładny rysunek, ale wciąż po liniach, więc tutaj żadnej większej twórczości nie ma. Jakieś motywujące hasełka. O, tu już się bawiłam w takie, widzicie, ozdobniki na iPadzie. Odkryłam tą umiejętność. Oj, tutaj, że wiecie, jakby to jest zdjęcie, a na zdjęciu jest ten, ta postać, więc nawet to ładnie wyszło. To chyba jeden z ostatnich rysunków, które stworzyłam e, ołówkami. Muszę się streszczać, bo ten film już długo trwa. Coś takiego. Tutaj mamy też dosyć ładny rysunek, ale też proporcje leżą. Patrzę sobie, oj, chyba tutaj tak, widzicie, zaraz wchodzi strasznie dużo tego mm, tematu iPada i rysowania na iPadzie. Poja- Kurczę, to chciałam sobie kliknąć. Także coś tu się pojawia, ale mm, jakieś nieudolne, <laughs> nieudolna obsługa Painta. Tutaj ten mój ulubiony rysunek z Twixem. E, tutaj wróciłam sobie na chwilę do akwarelek, żeby potworzyć takie ładne rzeczy. W ogóle jakie ładne, jak ja się przykładałam do tworzenia tych flatleyów. Teraz tego nie robię. To jest w ogóle na A trzy rysunek, który średnio mi się podoba, który uważam, że mi dosyć nie wyszedł. Tłusty czwartek. W ogóle przepiękne ja robiłam te zdjęcia. Dlaczego ja tego nie robię teraz? Pewnie z lenistwa. Ym, tutaj bardzo lubiłam ten rysunek. Tutaj To All Boys I Loved Before, czyli to z filmu jakieś, widzicie, próbowałam tworzyć te postacie, ale to było takie dosyć, wiecie, raczkujące. Ja wiedziałam, że chcę w to iść, ale niekoniecznie sobie z tym radziłam. O, tutaj to rysowałam równo rok, Boże, równo dwudziestego czwartego lutego, równo trzy lata temu. I to też jest bardzo ładne. E, kolejne jakieś, widzicie, takie próby nieudolne tworzenia postaci i kolejne, i kolejne. Także o, mój obraz y, farbami, które leżą gdzieś w pudle i nigdy nie skończyłam tych farb, ale bardzo ładny mi ten obraz, podoba mi się. Trochę akwareli kwiat roślinkowych, na który miałam hype. No i zaczynamy, słuchajcie, zaczynamy ten okres, od którego bym powiedziała, że zaczynałam poszukiwać swój styl i uznajmy, że to będzie pierwsza ilustracja. To jest ilustracja z dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli zaczęłam tworzyć postacie, skupiać się na tym temacie e, trzy lata temu. Niecałe. Niedługo będzie trzy lata. Tutaj tworzyłam sobie te ilustracje na podstawie zdjęć i nawet to był spoko okres, to nawet mi się podobało. Tutaj zaczęłam sobie rysować influencerów i też zaczęłam budować to konto na TikToku. Od tego momentu ono zaczęło mi też rosnąć. Tutaj narysowałam sobie Mabel.
Tutaj narysowałam sobie Nike, tutaj, no tutaj trochę rzeczy leży, tutaj Sabinita, pierwsze podejście. Um, jedne rysunki, umówmy się, jedne były lepsze, drugie były gorsze. Ja teraz nie będę tego oceniała, bo nie na tym polega ten filmik, te oczy w ogóle za duże. E, tutaj Julia Żugaj, która też jakby była dosyć spoko. Także widzicie, jak tutaj możecie się przyjrzeć, to ten character design, character design, co ja gadam, był dosyć mocny. Gdzieś zmierzałam, ale tutaj pamiętam, że miałam jeszcze problemy duże z rysowaniem, więc czasami sobie porysowałam po liniach, żeby troszeczkę łatwiej było. Tutaj w ogóle naklejki, które stworzyłam i dalej uważam, że są świetne i mam je ponaklejane wszędzie. Także widzicie, tutaj już w tym momencie zrobiło się tak, o, tutaj znowu kogoś kopiowałam. To jest to, o czym mówiłam też wam w tym Q and A, jeżeli go nie słuchaliście jeszcze, to was zachęcam, że ja gdzieś skakałam między stylami, gdzieś tam się kimś inspirowałam. Widzicie, tutaj są na przykład grube linie, nie ma tych cienkich jeszcze, nie ma tych dwóch warstw line artu, jest tylko ten jeden. Tutaj dalej sobie, wiecie, coś kombinowałam, który to mamy rocznik już dwa tysiące dwudziesty drugi, ale tym cały czas, jak widzicie, tutaj sobie gdzieś skakałam. Tutaj też na pewno kopiowałam czyjś post, to znaczy, wiecie, ktoś takiego coś stworzył. O Jezu, to jest straszne w ogóle. Tak w ogóle. Tutaj mamy kolejne podejście do Sabiny, które chyba też nie do końca mi wyszło. I widzicie, już zbliżamy się coraz bardziej do tego momentu, w którym jestem teraz. Z tych ilustracji na przykład byłam bardzo dumna z tej serii tworzenia influencerów jako członków Hogwartu. Tutaj mamy moich hogwarciarzy, to było dosyć niedawno, w sensie niedawno, dwa lata temu, ale dla mnie to jest niedawno. I o, to jest też bardzo ładny rysunek. To był rysunek, który tworzyłam dla Was na live'ie i wstawiałam Wasze rysunki z live'a. Także tutaj ta społeczność już się jakby budowała i z tego byłam bardzo dumna. To jest też ładna ilustracja. E, tutaj nagrywałam mój pierwszy filmik na YouTube'a, z którego też byłam bardzo dumna, że ruszyłam. I tutaj od tego momentu tak naprawdę mogłabym powiedzieć, że to jest taki moment, gdzie sobie myślę, wow, zrobiłam ten krok, zaczęłam to robić i jestem tutaj, gdzie jestem, więc to jest, to jest bardzo satysfakcjonujące, ale Wy dzięki temu możecie tutaj trochę zrobić, zobaczyć mój progres. Tutaj Lena Olszewska, chyba tak, chyba dobrze powiedziałam. Tutaj poprawka Mabel i uważam, że teraz jest przepiękne. Um, jakieś takie podejścia różnego rodzaju tutaj miałam. Dzieciaczki. No i tutaj wiecie, co, no to jest, czego jest bardzo, moja Sanah, z której byłam bardzo dumna i dalej jestem. No i to wszystko i powiedzmy, że od tego momentu gdzieś tutaj, mm, może trochę dalej, mm, Dobra, od tego momentu mogę powiedzieć, że osiągałam powoli swój styl i go wypracowywałam. To jest piętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli półtora roku temu i przez to wszystko, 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 co też możecie oczywiście zobaczyć, e, doszłam do momentu, w którym jestem teraz i ja to przeskroluję, bo już mamy długi ten film i jesteśmy w tym momencie tworzenia prac. Pokażę moją ulubioną ostatnią. W każdym razie widzicie, jak to mniej więcej wyglądało. Ja zastanawiałam się nad stworzeniem serii z oceniania moich starych prac. Dajcie znać, czy to jest coś, co chcielibyście zobaczyć, że ja bym sobie tak oceniała, co zrobiłam źle w danej pracy i może to przerysowywała nawet. Zobaczymy. A w tym momencie się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was motywujący, że nie każdy zaczyna od jakiegoś wysokiego poziomu, tylko zaczynamy nisko i musimy się wspinać. To tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!